Przyczepności.
Dobry na dzień. Pospaliśmy trochę. I teraz jestem ciekawy, jak my stąd wyjedziemy. Śnieg napierdziela. Nasypane. Zobaczcie, żadnych śladów nawet już nie widać. No i jeszcze będzie kuźwa to nam jej na siodle. Zostanie jedna. No, śniegu nawaliło, nie? Nie widać, ale jest. Ja pierdzielę. A nic, teraz trzeba czekać i tak do 9:00, zanim przyjedzie. Na 9:00 jestem umówiony na rozładunek. Bo tak to tutaj nikogo nie ma cały czas. Także czekamy. Godzina 7:05. No, to witamy na zewnątrz. Zobaczcie, wczoraj tu chodziliśmy sobie, dreptaliśmy. Śladów już żadnych nie ma. O, tam sobie byliśmy. Już prawie przysypane te ślady też są. Na tym głębszym śniegu. No i co? Na 9:00 ktoś ma przyjechać. No tak byłem umawiany. Mamy godzinę 7:55. Rozepnę sobie zaraz połowę plandeki. A tutaj mamy ten... O, tam sobie byliśmy. Fajnie to wygląda. Fajne spiętrzenie wody przez te kamienie. Dobra. Do gadu gadu. A robota się sama nie zrobi. Także ja sobie porozpinam plandekę. I tam mam to na przedzie załadowane. Zresztą zaraz zobaczycie.
No i tak to właśnie wygląda. Ta jedna duża paleta z tymi trzema tutaj. Kurde, nie pamiętam, jak to się nazywało. Się pytałem tam na firmie, na Hitachi, ale zapomniałem. No i ta jedna. I na drugie miejsce jest to samo. Bliźniaczo. Też ta jedna taka mała i taka potrójna. No ale mówię to jeszcze trzeba poczekać z godzinkę czasu, zanim ktoś przyjedzie. Przyjechał pan, ale to jest pan z obsługi tutaj tej elektrowni i no wózkowy dopiero dojedzie, a tutaj se wjeżdża autkiem na halę. Rzecz jasna, żeby nie zamarzało. Patrzcie, nawet piesek jest. Chodź. Piesio. Chodź tu. Kochany ty. Kochany piesek. Tak.
Gratulacje dla całego zespołu.
Jedzie kolejny samochód. Ale to też nie wózkowy raczej. Energy Service przyjechał, o. Słuchajcie, jednak zmiana koncepcji. Tam mają suwnicę. Także będę wjeżdżał przodem. Tutaj w te drzwi, w te wrota. No i będzie ściągane dachem. Ogólnie ciekawy teraz manewring czeka, bo tu jest mało miejsca właśnie do manewrowania, żeby tam się nawinąć. No ale jakoś to zrobimy.
Dobra nasza. Troszkę się sprostujemy. A do tego faceta z tej osobówki się śmiałem, co przyjechał z tym pieskiem, że może bym tutaj dachem wjechał. I jednak wjeżdżam. Ale mówiłem im, że otwarcie dachu nic nie da. Że suwnicą tego nie zdejmą, bo tu jest akurat pod dachem to wszystko stoi. Także suwnica tutaj nie sięgnie, by musieli mieć paleciaka, ale nawet mając paleciaka, to od tej strony nie złapią. Jedynie co teraz wziąć suwnicą, zaczepić jakieś pasy i odciągnąć do tyłu. No nie wiem, niech kombinują teraz. I kolejna zmiana koncepcji. Wyjeżdżamy na zewnątrz i trzeba się odwrócić, żeby wjechać tyłem. Ale kuźwa, od razu tak mówiłem. Od razu mówiłem, że to trzeba tyłem wjechać, bo tak się nie ściągnie. No ale nie. Tak więc wjeżdżamy i zobaczymy, jak się zaraz zagrzebiemy tam w śniegu. Zaraz będzie ciekawie, kuźwa. Tak to ja się chyba nie włamię tyłem od razu. No i spróbujemy.
Okay? Stay here! Kuźwa, dobry driver jestem. Jechałem na raz. W tą wąską bramę tyłem. No dobra. Kuźwa na raz. Dobry jestem, ziomek. Tak jak mówiłem, się pasami teraz odciągnie. Suwnicą do tyłu. O. Muszę z ciekawości zobaczyć. Muszę zobaczyć, co jest w tej dziurze. Ja pierdzielę. Jaka piwnica głęboka. Tu pewnie woda sobie przepływa gdzieś. Dobra. Tak to wygląda. Fafik na hali. Cały? No zmieściłby się. Drzwi zamknięte. Wieszaków by nie było i tego tutaj. To by mógł garażować. O, dojechało. Do tyłu. Musiałem im pozaczepiać pasy, bo nie wiedzieli, kuźwa. <laughs> Chłopaki zajebiści, ale no trochę nieobeznani w rozładunkach. Dobra, teraz cofnęli na tył. Ja znowu wyjadę do przodu i powtórka. Kombinacje alpejskie. Pasy zaczepione. Wyciągaliśmy po kawałku, słuchajcie, suwnicą, bo tam nie chciało oczywiście się zmieścić. No i mieliśmy zaczepione od przodu. No i wyciągaliśmy po kawałku. Zgodnie z moimi instrukcjami. <laughs> Kuźwa.
This too long?
Ja, men då.
Nej,
Ja, men kör ni, kör ni.
vi tar den där lyften.
No teraz okazało się, że te paski są za długie, trzeba skrócić.
Borta.
Aha. O, nastała jasność. Zmiana kalibra. Czy kalibru. Tamten mały, ta mała suwniczka poszła na bok. Bierzemy większą. Większy hak. Ten pociągnie do góry. Achtung! A, very nice. Dobra, idę wyjechać samochodem, żeby mieli miejsce na zdjęcie <laughs> tego rozładowanie. No to dobra, wyjeżdżamy po raz kolejny. I czekamy na sygnał. No, przesuwają już od razu chłopakom na drugi rozładunek, żeby nie musieli się tarmosić, bo już mają tutaj obeznane, wiedzą co i jak, <laughs> także wyciągają do tyłu i na drugie miejsce jak przejedziemy będzie łatwiej. A tutaj stoją już te o zdjęte. Jedno i drugie. No. O, jadą z drugim. Wyciągałem go do tyłu. Aha. Nowa podłoga. Wow! This is scary! <laughs> Straszne dźwięki. To będziemy wyjeżdżać. Bye bye! <laughs> Dobra, spoko ziomeczki. Teraz tylko tam, żeby dupą się nie wkomponować w futrynę. Będzie mnie informował.
Okay? Okay, thank you, bye bye. See you next time. <laughs> Spoko ziomale. Dobra. Jedziemy. Ruszamy na drugi. A że na drugi, słuchajcie, mamy 20 km. No to nie będę wyłączał nagrywania, tylko przelecimy sobie na ładnym zimowym timelapsie, o ile stąd wyjedziemy, bo już się zaczynają małe problemy. O ja pierdzielę. Aha. Dawaj FV. Kuźwa, nie wyjedziemy.
Na końcu drogi skręć w prawo. Skręć w prawo.
Ja pierdzielę, nie wyjedziemy teraz. No to fajnie. Blokada mostu. ABS wyłączony. Aha. Będziemy musieli próbować jakoś, nie wiem, rozpędem albo coś, bo inaczej kuźwa stąd nie wyjedziemy. A no tak, oni mi przesunęli przecież ten ciężar teraz na tył naczepy. I to przez to to wszystko.
Skręć w prawo.
Brawo!
Brawo! Brawo! Brawo!
I dowalcie temu chłopu z subokrętem, bo sam się o to prosi, no i na to zasługuje. A co? A jak? No oczywiście, że tak. <laughs> Co za chłop.
Tak więc zamykamy te drzwi.